No dobra, jestem troszeczkę spóźniona na ten cały Witchtober, ale wiecie co? Mam też życie prywatne, a rysunki mogą poczekać. Siema, z tej strony tobimilobi, a to jest kolejny dzień Witchtober, akurat 9. I wiem, że z opóźnieniem wrzucam te filmy, prawdopodobnie ten wrzucę pewnie koło 19-20 albo i później. Zwyczajnie nie mam czasu na rysowanie. Ogólnie hasło było kości i jak bardzo miałam w planie zrobić, żeby postać miała całą sukienkę właśnie w szkielecie, to doszłam do wniosku, że to by było zbyt, zbyt bogato, więc zrobiłam tylko delikatne akcenty kości na całości. <laughs> Fajny rym, jo. Fryzura po prostu spodobała mi się u jednej youtuberki z zagranicy, która tak czesze sobie włosy. Aczkolwiek ona ma brązowe włosy, a nie pomarańczowe. Uznałam, że pomarańczowa wiedźma będzie urocza. Testuję różne style obecnie, trochę się bawię nimi, więc różnice między rysunkami mogą być znaczące. Tym razem postanowiłam zrobić też oczy bez konkretnego sposobu ich robienia. Postanowiłam również, że sukienka będzie błękitna. Dodatki myślałam zrobić brązowe, aczkolwiek doszłam do wniosku, że zbyt konkurują z pomarańczowo-brązowymi włosami i niestety bardzo mocno się zlewają z nimi, dlatego zrobiłam je czerwone. Początkowo broszka miała być szkieletową taką czaszką i zapomniałam przecież, że miały być wszystkie wiedźmy z kryształami, więc szybko to zmieniłam i naprawiłam. Nie ma za co. Dodatkowo dodam, że to jest pierwsza wiedźma, która ma tło, takie prawdziwe tło. Na początku myślałam, żeby oczy, które się pojawiają w tle, były różnych kolorów, ale kiedy zaczęłam robić w kolorze magenty, doszłam do wniosku, że to niekoniecznie ma sens i lepiej wyglądają takie creepy żółte.
Na samym początku w planie było, żeby czarownica, jak robiłam jej szkic, wyczarowywała kość albo jakiegoś pieska kościanego, ale doszłam do wniosku, że to za dużo pracy. Jestem leniwa buła i zrobię coś, co jest bardziej łatwe do zrobienia, więc zrobiłam szkielet ryby. Ostatnio trochę bawię się bardziej z światłocieniem, jak powinien padać konkretny kolor, jeżeli jest jakieś tutaj właśnie takie zaklęcie bardziej. I wychodzi mi to coraz lepiej, wam powiem. Następne odcinki, filmiki z tej serii będą również na kanale za jakiś czas, a ja się z wami żegnam. Kocham was kociaki, do następnych filmów, następnych odcinków. Awe. Tak poplątałam całkowicie to zakończenie.